W jego żyłach od zawsze krążyła polska krew. Potrafił poświęcić naprawdę wiele. Mówili o nim, że jest kurierem wolności. Podróżował pociągami. Przewoził różne dokumenty, notatki, zdjęcia, ulotki propagandowe i wiele innych rzeczy. Były bardzo ważne. Robił wszystko, żeby nie wpadły w ręce wroga. Oto Jan Nowak Jeziorański.
Tak właściwie to nazywam się Zdzisław Jeziorański. Miałem wiele pseudonimów, m.in. Janek, Jan Nowak, Jan Zych, gdyż posługiwanie się prawdziwym nazwiskiem było niebezpieczne. Pierwszym sprawdzianem i lekcją patriotyzmu była dla mnie kampania polska 1939 roku. Niestety, trafiłem tam do niewoli. Z dnia na dzień strach o utratę życia stał się coraz większy. Ale nie poddawałem się, mimo tego, że nasze nazwiska były na liście katyńskiej.
W końcu udało się uciec. Potem brałem udział w jednej z największych operacji polskiego podziemia. Była to Akcja N. Moim zadaniem było przewożenie materiałów propagandowych z Generalnej Guberni na terytorium Rzeszy w mundurze niemieckiego kolejarza. Wiedziałem, że muszę wykonać to zadanie najlepiej jak potrafię. Wręcz bezbłędnie. Popełnienie jednego błędu skutkowało śmiercią. Droga kurierów przewożących bibułę wiodła przez Sztokholm i trwała niemal 90 godzin. Nigdy jeszcze nie przeżywałem takiego lęku. Gdy dojechałem, poczułem ogromną ulgę i spokój. Potem zostałem emisariuszem w Londynie. Całe moje życie wojenne to łańcuch cudownych ocaleń. Wróciłem do Warszawy w 1944 roku jako ostatni emisariusz przed wybuchem Powstania Warszawskiego. Uświadomiłem sobie głębię tragedii Polski. Pragnąłem ostrzec dowództwo AK przed konsekwencjami wybuchu powstania. Lecz decyzja o wybuchu już zapadła. Walczyliśmy dzielnie. Po kapitulacji 2 października została mi powierzona wspólna misja przewożenia do Londynu najważniejszych materiałów Komendy Głównej AK. Przewiozłem wtedy setki dokumentów i zdjęć. Przyszedł moment, kiedy nie mogłem patrzeć na kraj z oddali. Dlatego postanowiłem patrzeć na Polskę z bliska. Nigdy nie zwątpiłem w sens swojej misji. Mimo narażania swojego życia, wiem, że było warto.